Cześć, ja jestem Korczu i witam na moim kanale. W dzisiejszym odcinku opowiem, jak najlepiej zacząć przygodę w FC26 Ultimate Team. Ważnym elementem dobrego wejścia w grę jest ciągłe granie. Graj cały czas w FIFA, żeby wchodząc w nową odsłonę być w formie. Niektóre elementy gameplayu w nowej odsłonie się zmienią, ale nie podstawowe, takie jak strzelanie czy podawanie, więc graj jak najwięcej w FC25. Nie kombinuj z formacjami. Najlepiej jest zacząć grać formacjami basicowymi, takimi jak 4-4-2 czy 4-4-1-1. Odblokuj paczki, które zagwarantują Ci spoko drop na początku kolejnej edycji. Takie paczki znajdziesz w zadaniach. Na przykład klub należy do Ciebie 1 oraz 2, gdzie możesz dostać dwie paczki 80+ razy 10 oraz ewolucję pomocnika. Paczkę dostaniesz również, jeśli ukończysz zadanie architekta. Jest to paczka 82+ razy 5. Po osiągnięciu maksymalnego poziomu karnetu w FC25 dostaniesz również paczkę 84+ razy 5. Jeśli kupiłeś wersję Ultimate, nie wydawaj FIFA Pointsów od razu. Paczki na start będą fatalne i nieopłacalne do kupienia. Poczekaj z wydawaniem FIFA Pointsów do pierwszych eventów. Mam nadzieję, że wytłumaczyłem i pomogłem zacząć Tobie dobrze przygodę w FC26. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!